Ja, drodzy Państwo, wierzę, patrząc na dane statystyczne, ale nie tylko na dane statystyczne, bo tak naprawdę rozmawiając z polskimi przedsiębiorcami, którzy są pełni zapału i pełni pomysłów, ja wierzę naprawdę w bardzo dobrą przyszłość naszej gospodarki. My jesteśmy rozpoznawani na rynkach jako ten naród, który potrafi również radzić sobie w trudnych sytuacjach, więc stanowczo wierzę, że ten rozwój gospodarczy i rozwój polskich przedsiębiorstw będzie nadal z sukcesem kontynuowany. Dzisiaj widzimy, że mamy niski stopień bezrobocia i jednym z efektów tego jest również to, że pracowników na rynku pracy zaczyna nam stopniowo ubywać. Nasi przedsiębiorcy będą pewnie stawiali na różnego rodzaju innowacje, automatyzację, robotyzację, która stopniowo będzie pomagała w dalszym rozwoju, ale z drugiej strony też ewentualnie zastępowała bądź uzupełniała te braki siły roboczej.